Cześć! Właśnie mam przerwę w dostawie prądu i przybiegłem zobaczyć, czy wszystko działa, ale wygląda na to, że tak. Że dalej widzicie, więc system w pełni przetestowany. Pozwólcie, że się tutaj wdrapię. O. Zero mamy po lewej stronie, czyli w sieci nie ma. A my nadal z bateryjki czerpiemy. W tym momencie 25% obłożenia. Router śmiga, kamerka śmiga. Więc jest ok. I to jest właśnie powód, dla którego zamontowałem UPS-a. Żebyście mieli ciągłość transmisji i żeby nawet jak PGE ma inne plany odnośnie dostaw energii, to żeby być niezależnym. Tu myślę, że do 3-4 godzin może spokojnie nie być. W domu do pół godziny i tam mi padnie. Więc działa. Działa, przetestowane na żywo. A żeby nie być gołosłownym, idziemy zobaczyć, czy jest światełko u kurek. Tam się powinno włączyć, jak tu klikam. Nic nie świeci. Uciekaj, kura. Nie ja tu będę po tobie skakał, tylko koguta szukaj, a nie mnie. Sorki, że bez mikrofonu, czyli tak jak zaczynałem kiedyś. Ręka się trzęsie i bez mikrofonu, ale zależało mi, żeby zdążyć dobiec, bo nie wiem, ile ta przerwa potrwa. Więc musiałem szybciutko tutaj przybiec. Na razie pika, więc na razie nie ma prądu na pewno. Pogoda. Dzisiaj mamy wtorek, 15 kwietnia. Pogoda taka deszczowa, zaczyna lekko kropić. Plus jest taki, rano widzieliście brudaska, jak wczoraj przyleciał. A wieczorem, nie wiem, czy to ten sam bociuś. Mówicie, że nie, prawdopodobnie nie, bo rzeczywiście takie białe miał na plecach. Całą noc ten bocian spędził. Całą noc. Przyleciał dziś koło 19, tam chyba 30, jakoś tak. I do rana, do 5 z kawałkiem siedział. Spał właściwie. Więc jest to dobry objaw, naprawdę. Jest to dobry objaw. Czekamy na drugiego boćka i powinno być fajnie. Wracam do pracy. O, widzicie tego gagatka? Znowu przyleciał z tamtej strony, od tego gniazda. I teraz nie wiem, czy to jest tamten samiec z tamtego gniazda i tu sobie tu podlatuje, żeby tylko pilnować, żeby nikt tutaj nie przyleciał? Czy o co chodzi? Zaraz zobaczymy, gdzie się skieruje. Myślę, że go widzicie, że to kamera obejmuje.
Kieruje się jakby na gniazdo, ale czy tam będzie siadał? Nie, tylko obcinkę robi. Chociaż może? Klekocze, nie wiem, czy to słyszycie. To chyba będzie podchodził do lądowania. Jest bociuś, tak, widzę. Dwa? A gdzie jest drugi?
Jeden jest.
Ja też jeden. Gdzie, Jasiu, drugiego widzisz?
Ja też.
Cześć, dzień dobry przy Wielkiej Sobocie. Chwilę mnie nie było, co, drodzy widzowie? Ale już mówię dlaczego. Muszę się usprawiedliwić. Powiem wam, mam taki uczuciowy rollercoaster ostatnio z tymi bocianami. Jak przylatuję, to się mega jaram, mega cieszę. Jak go nie ma dzień, dwa, no to mam doła. No i tak w koło, nie? Więc tak mam do góry, do dołu, do góry, do dołu. I to nie ukrywam, że nie pomaga mi w kręceniu filmów. Jakoś wręcz demotywuje mnie, bo rok temu, jak nie było nic gotowe, poza gniazdem, to te boćki były. Przylatywały, siedziały, nocowały, coś się działo. Teraz, kiedy mają wszystko gotowe, wszystko, dosłownie wszystko, nawet kamera jest zamontowana, no to sami widzicie. Generalnie powiem wam tak. To są oczywiście moje podejrzenia, nie mam 100% pewności, ale z obserwacji, które tutaj sobie czynię, że tak powiem, to ten bociek brudny to chyba nie jest Czesiu. To jest prawdopodobnie bociek jakieś 500 metrów stąd w prostej linii, może 400 jest gniazdo. I to jest ten sam prawdopodobnie bociek, który w tamtym roku tak długo tutaj walczył i wszystkie boćki odpychał. I zachowanie tego boćka właśnie tak mi to mniej więcej wygląda. Bo wy tego w kamerze nie widzicie, ale bardzo często w ciągu dnia przylatuje bociek z tamtej strony, pokrąży sobie tutaj, zobaczy, że na gnieździe nic się nie dzieje, że jest spokój i wraca, nie? A jeśli jakieś boćki tutaj gdzieś sobie latają, to on od razu leci na gniazdo i tutaj, wiecie, rozkłada skrzydła, klekocze i tak jakby blokuje to gniazdo. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czego ten bocian potrzebuje dwa gniazda, czy po prostu chce jakby ten rewir zająć, żeby tutaj inne boćki nie krążyły, nie jadły, nie wyjadały mu jedzenia z tego obszaru, nie wiem, nie mam pojęcia, ale niestety tak jest. No i jak widzicie, Bociusia dalej nie ma. Dzisiaj mamy Wielką Sobotę, to jest 18 czy 19? 19 kwietnia. Powoli moje nadzieje spadają. Już naprawdę bardzo mała cząstka mnie jeszcze wierzy w to, że w tym roku coś się tutaj będzie działo. Wydaje mi się, że sezon jest stracony, że niestety nic się nie będzie już działo, bo tak jak obserwuję na innych gniazdach, już dawno boćki siedzą na jajkach, a u mnie nawet jeszcze pary nie ma. Więcej, nawet jeszcze jednego nie ma stałego lokatora. No, drodzy widzowie, porażka. Jakby nie patrzeć, w tym temacie chyba w tym roku będzie porażka. Trochę mi przykro z tego powodu, bo nie tak to miało być. Mnóstwo wysiłku poszło w tym kierunku, a życie pisze swój scenariusz. No ale co zrobić? No na to nie mam wpływu. No jedynie mogę tam dwie butelki bociana postawić na gnieździe i będziemy udawać, że jest bocian. No chyba tylko tak. Mogę to gniazdo zasiedlić. Dobrze, przechodzimy co dzisiaj. Drodzy widzowie, może już widzieliście w tle, może nie. Owieczki zyskały wybieg. Dwa tematy, dlaczego ten wybieg. Po pierwsze, żeby miały więcej miejsca. Po drugie, skończyło mi się siano dla nich. No przed świętami już nie dałem rady dokupić. Po świętach pewnie coś sobie dokupię, natomiast nie mam siana dla nich, a nie chciałem, żeby tutaj głodowały, więc są wypuszczone. Z nimi są te dwie gąski, które pamiętacie. Pawiki sobie tutaj krążą, bo się czują bezpiecznie za tymi siatkami, więc tutaj sobie chodzą. Pozwólcie, że Wam pokażę, jak to w tym roku wygląda. Puściłem nie z tej strony, bo tu mi blokowało całe dojście do gołębnika, tylko w tym roku z tej strony jest puszczone. Prądu nie ma. Przyzwyczaiły się, na tyle się przyzwyczaiły, że prądu nie potrzebuje. No i tutaj patrzcie, jaka trawa. Po kostki tu już jest trawa. Więc generalnie tu, gdzie kiedyś był wybieg, od razu widać, nie? Popatrzcie, tam jest taka malutka trawa, a tu, gdzie kiedyś kurzy wybieg był, to patrzcie, jaka piękna trawa. Więc troszeczkę tutaj mają do pasienia się. Myślę, że tydzień spokojnie mam spokoju. Spokojnie spokoju. No, masło maślane, Macieju. Wiecie, o co chodzi. Tydzień spokoju, jeśli chodzi o karmienie. Oczywiście mam też pewne spostrzeżenia, jeśli chodzi o owieczki. O ile Wacuś, Malinka i ten młody, jak się zawoła, przybiegają, o tyle Bunia i Ewelina są bardzo nieufne, zwłaszcza Ewelina, ta siedmioletnia owieczka, właściwie to teraz już chyba ośmioletnia. Więc zastanawiam się, drodzy widzowie, czy nie będę się ich pozbywał. Generalnie daję im szansę do końca roku, żeby się okociły.
Ewelina albo Bunia. Jeśli w tym roku, przez cały rok nie będzie nic, to po prostu pozbędę się tych owieczek. Bo nie dość one wprowadzają taki popłoch w stadzie, bo te trzy przychodzą do mnie, ja je próbuję nawet głaskać i Malinka się w miarę daje głaskać, Wacuś jeszcze nie. To wystarczy, że tamte stoją z tyłu i nagle zaczynają uciekać i cała ekipa od razu ucieka. I niepotrzebne jest mi to. Niepotrzebne jest mi to, nie chcę takich zwierzaków, które mi zamęt wprowadzają w stadzie. Dlatego no tak to sobie wymyśliłem, nie? Zobaczymy, jak to będziemy robić. Natomiast i w tamtym roku się nie wykociły, jak przez ten rok się też nie wykocą, no to dla mnie to jest strata. Generalnie strata i nie będę tych owieczek, tych dwóch konkretnie trzymał. Malinka zostaje na pewno. No i kto wie, jak te sprzedam, to może dokupię, a może się rozmnożą i będzie. Zobaczymy. Generalnie taki jest plan na te zwierzaczki. Co do pawików, no to pawie sobie tutaj działają. Te świerki raczej racji bytu nie mają. Ten już jest mocno poobdzierany, tego zaczynają drzeć. Ten jeszcze się w miarę trzyma, ale też nie za mocno. Tu jest taki gagatek, który się bardzo puszy i... O. I bardzo mu się nie podoba. <laughs> Ale ty groźny jesteś, oj, oj, oj. O, jeszcze byś mnie dziubnął, co? Dziubnąłbyś? No. Pawełek już się zaczyna ładnie puszyć. To na shorts się zobaczycie, będę wrzucał, jak ładnie ogon próbuje stawiać. Co prawda nie ma jeszcze tego ogona wielkiego, ale już ładnie próbuje stawiać. No i tak sytuacja wygląda. Tutaj się za wiele w tej części nie zmieniło. Jeszcze nie zacząłem budować. Niestety przed świętami nie dałem rady. To było <laughs> pobożne życzenie moje, jeśli chodzi o ten tunel. Gołąbki tutaj strasznie lubię urzędować. Nie wiem czemu. Zmykać, bo was jastrząb tu za chwilę zwinie. Poszły. No. A popadało u nas dość mocno i znowu muszę <laughs> odczekać. To jest kurde kaszana. Naprawdę. No tutaj widzicie saletrę potasową i wapniową. To zasługa kolegi Piotra, który podpowiedział mi co i jak. Przyszły wyniki tutaj pod tunel. Jak to wygląda u mnie, jak wyglądają składniki w tej ziemi. I Piotr mi podpowiedział, aby taki właśnie zabieg wykonać. Kilogram On to przeliczył chyba. Kilogram na 10 metrów kwadratowych jednego nawozu i drugiego, więc tak właśnie za chwilę będziemy wysiewać. Dzięki wielkie, Piotrze, za pomoc. Pozdrawiam serdecznie. Poprawka. Kilogram na 10 metrów kwadratowych wapniowej, a potasowej 0,8 kg. Sorry Piotr, nie doczytałem maila. <laughs> Za szybko to czytałem. Już się poprawiam. U mnie jest 70 metrów kwadratowych, czyli 7 kg wapniowej i potasowej 7 razy 0,8, 5,6 kg potasowej. Taką dawkę tutaj zastosujemy pod warzywnik. No i nawozik posiany. Te grube granulki to jest wapno, saletra z wapnem, natomiast ten taki pyłek drobny to jest ta saletra potasowa. Tutaj akurat najlepiej widać, ta saletra się tak porozsypywała, ale tu gdzie są ślady chodzenia, to najlepiej widać. Więc i ten, i ten nawóz rozsypany. Myślę, że teraz będzie rosło, jak się patrzy. Jeszcze Wam jedną ciekawostkę pokażę. Patrzcie, jak wybujało to zboże, które jest zasiane na poplon. Myślę, że już niedługo będę się kontaktował z panem Pawłem i będziemy coś dalej z tym działać. Tu jest oczywiście troszeczkę poobrywane, ale wielkościowo myślę, że już 30, nawet w niektórych miejscach tam takie są, widzicie, większe, to nawet do 40 cm to zboże już tak wybujało. Tu oczywiście ściana wzdłuż lasu jest trochę słabiej, nie? No ale to zawsze przy lesie jest trochę słabiej. Więc no, już niedługo będziemy coś tam działać i pastwisko dalej przygotowywać. Ale ten czas leci, co? Dopiero jedne święta były, a teraz patrzcie, jak pięknie zielono wkoło. I drugie święta już na linii. Tak więc, drodzy widzowie, korzystając z tego, że mam do Was dostęp poprzez media, życzę Wam wszystkiego najlepszego na te święta. Spędźcie je w gronie rodzinnym. Zdrówka przede wszystkim, a czego Wam reszty potrzeba, to sobie po prostu kupcie. <laughs> Tak mi kiedyś powiedziano i chyba to są najlepsze życzenia. Co chcecie, to sami wiecie. Kupcie sobie po prostu i będziecie szczęśliwi. Dzięki serdecznie za dzisiaj. No widzimy się w następnym odcinku, kiedy on będzie prawdopodobnie po świętach. Przez święta raczej nie będę nic kręcił. Nie chcę Wam, że tak powiem, zaburzać atmosfery świątecznej. Spędźcie ją, spędźcie te dni z rodziną, a my widzimy się już po świętach. Dzięki, trzymajcie się i do następnego. Cześć!